W dzisiejszym wydaniu Wiadomości zobaczymy m.in. Będzie spotkanie Putin-Zełenski, jest propozycja. Rosja wysyła wojska pod naszą granicę, jest ostra reakcja. Zachodnie rakiety uderzą w Rosję, zebraliśmy reakcję. Ja mam na imię Piotr, a to jest kanał Wiadomości, dlatego jeśli chcecie być na bieżąco, zachęcam do subskrypcji. Nowy dzień to kolejne nowe fakty w sprawie negocjacji prowadzonych między Ukrainą a Rosją, które, trzeba przyznać, nie idą zbyt dobrze. Teraz z kolei kolejną inicjatywą wyszedł prezydent Zełenski, który znowu zaproponował spotkanie z Putinem, jednak tym razem w innej formule. Jeśli Putin czuje się niekomfortowo ze spotkaniem ze mną, bądź jeśli wszyscy chcą, by to spotkanie było trójstronne, to nie mam nic przeciwko, jestem gotowy na każdy format, powiedział Zełenski podczas spotkania z dziennikarzami. Co więcej, taki format zaproponował też specjalny wysłannik Donalda Trumpa Keith Kellogg, który podał także możliwe miejsce takich rozmów, które jednak wydaje się mało prawdopodobne.
Once we get their term sheet or memorandum, then we'll put it together, and then there's going to be another meeting, and we believe it'll be probably in Geneva.
Jak tylko dostaniemy ich memorandum, nie złożą go razem i odbędzie się kolejne spotkanie. Kolejne spotkanie i wierzymy, że prawdopodobnie odbędzie się ono w Genewie.
We would like to have had it in the Vatican, and we were pretty set to do something like that.
Chcielibyśmy mieć je w Watykanie i jesteśmy gotowi zrobić coś takiego, ale Rosjanie nie chcieli jechać do Watykanu.
The Russians didn't want to go there to the Vatican.
Sądzę więc, że Genewa może być kolejnym przystankiem, a następnie ostatecznie udamy się do miejsca, w którym znajdą się wszyscy trzej główni przywódcy.
So I think Geneva may be the next stop, and then you eventually go somewhere where you get all three major leaders of all the parties. You get the president, President Putin, President Zelensky together and hammer this thing out and come to some type of signed document that ends this war.
Prezydent, prezydent Putin i prezydent Zełenski, aby wspólnie wypracować jakiś rodzaj podpisanego dokumentu, który zakończy tę wojnę. Ta wojna trwa już zbyt długo.
This war's gone on way too long.
Prezydent Trump ma całkowitą rację.
President Trump is absolutely right. We've got to stop the killing.
Dalej jednak Kellogg przekazał dobre wieści, ponieważ wiele mówiło się na temat frustracji Donalda Trumpa i prawdopodobnego opuszczenia Ukrainy oraz Rosji. Natomiast, jak twierdzi amerykański wysłannik, tak się nie stanie, ponieważ Trump jest obecnie jedyną osobą, która może doprowadzić do pokoju.
And I think when you ask what he needs to do, I think he just needs to keep at it.
Myślę, że kiedy pytasz, co powinienem zrobić, to po prostu musimy to kontynuować.
It's frustrating. I know that.
To frustrujące, ale jedynym facetem, który może to zrobić, jest prezydent Trump.
But the only guy that can do this is President Trump. I really believe that. I've said that repeatedly on air.
Naprawdę w to wierzę, wielokrotnie to powtarzałem.
Right. That based on his personality and who he is, he's the one who can bring peace to the region.
Ale w oparciu o jego osobowość, to kim jest, to tym, który może przynieść pokój.
It's not going to be easy. You know, negotiations are never easy, but there's nowhere this war is going to end through violence, through killing of soldiers on either side.
Negocjacje nigdy nie są łatwe, ale nigdzie ta wojna nie zakończy się przemocą, zabijaniem żołnierzy po obu stronach. Następnie jednak Kellogg uderzył zarówno w Rosję, jak i Ukrainę za brak współpracy przy negocjacjach, co wiąże się z brakiem postępów.
We've had meetings on trying to bring peace to the region in Jeddah, in Riyadh, in Paris, in London, and most recently in Istanbul, to try to bring the parties together for them to come up with a plan to go forward to bring peace.
Odbyliśmy spotkanie na temat prób zaprowadzenia pokoju w regionie, w Dżedach, w Rijadzie, w Paryżu, w Londynie, a ostatnio w Stambule, próbując zjednoczyć strony, aby opracowały plan działania na rzecz pokoju.
And we've got the Ukrainians in a position where we believe that this is what they want, and we have a 22-point plan that we brought back out of London that kind of outlines where we want to go.
Mamy Ukraińców w sytuacji, w której wierzymy, że tego właśnie chcą. Mamy też 22-punktowy plan, który przywieźliśmy z Londynu i który nakreśla, dokąd chcemy zmierzać. Szczerze mówiąc, uważamy, że to dobry plan, ponieważ nie podoba się on żadnej ze stron.
And frankly, we think it's a good plan because neither side really likes it.
Myślę, że postępy osiąga się wtedy, gdy obu stronom się to nie podoba i wszystko poszło dobrze.
I think you make progress when both sides don't like it, and it's gone well for So we're pretty confident there.
Na temat negocjacji głos zabrał też szef rosyjskiej dyplomacji Siergiej Ławrow, który ogłosił, że wkrótce zostanie podany termin nowej rundy negocjacji między Rosją a Ukrainą.
В Стамбуле, когда они возобновились, мы настаивали на отмене всех этих дискриминационных законов и будем продолжать это делать на следующем раунде прямых переговоров, о котором мы объявим в самое ближайшее время.
16 maja w Stambule, kiedy wznowiono negocjacje, nalegaliśmy na uchylenie wszystkich tych dyskryminujących przepisów i będziemy nadal to robić w następnej rundzie bezpośrednich negocjacji, które ogłosimy tak szybko, jak to możliwe. Dalej jednak ukraiński prezydent ujawnił, że Ukraina wkrótce będzie miała większe możliwości uderzenia w głąb Rosji, co może dać więcej argumentów Kijowowi przy dalszych negocjacjach, jednak wcale nie zwiastuje szybkiego postępu w aktualnych rozmowach pokojowych.
І передусім виробництво саме безпілотного та далекобійного, всього того, що дозволяє контролювати ситуацію на фронті, дозволяє берегти життя наших та діяти.
Przede wszystkim jest to produkcja elementów bezzałogowych i dalekiego zasięgu. Wszystko, co pozwala nam kontrolować sytuację na froncie. Pozwala nam to ratować życie naszych żołnierzy i działać. I nadszedł czas, aby działać.
Діяти на значну відстань. Звісно, публічно ми не можемо говорити про наявні плани, про наші можливості, але перспектива зрозуміла.
Oczywiście nie możemy publicznie mówić o naszych planach lub naszych możliwościach, ale perspektywa jest jasna. Odpowiemy na wszystkie rosyjskie zagrożenia i wyzwania w lustrzanym odbiciu.
Дзеркально відповідати на всі російські загрози та виклики. Вони там в Росії повинні відчувати чітко наслідки що роблять нам Україні.
Oni w Rosji powinni wyraźnie odczuć konsekwencje tego, co robią nam na Ukrainie, tego, co robią Ukraińcom.
Це буде ударні дрони, перехоплювачі, крилаті ракети, українська балістика – це ключові елементи.
Będą to drony uderzeniowe, pociski przechwytujące, pociski manewrujące, ukraińska balistyka. To są kluczowe elementy.
Все маємо виробляти ми.
Musimy wyprodukować to wszystko. Pokojowego nastawienia nie ma także Rosja, jak wynika ze słów Siergieja Ławrowa, który potwierdził, że Moskwa nie zamierza oddawać żadnego terytorium Ukrainie.
Мы не можем оставить людей под властью того режима, который сейчас там находится.
Nie możemy pozostawić ludzi pod rządami reżimu, który jest tam teraz.
И если
A jeśli rząd, tak zwana junta Zełenskiego,
правительство, так называемая хунта, по большому счету, Зеленского, если они
jeśli oczekują, że w jakiś sposób zostanie osiągnięte porozumienie, które powstrzyma walki,
рассчитывают на то, что каким-то образом будет достигнута договоренность о прекращении боевых действий, и то, что останется от Украины, будет жить по тем законам, которые они напринимали, это иллюзия.
a to, co pozostało na Ukrainie, będzie żyło zgodnie z prawem, które stworzyli, to iluzja. Nie można na to pozwolić pod żadnym pozorem.
Этого допустить нельзя ни в коем случае.
W stronę Władimira Putina poleciała też ostra krytyka ze strony Donalda Trumpa, który dodał wpis na swoich mediach społecznościowych. Władimir Putin nie zdaje sobie sprawy, że gdyby nie ja, Rosję spotkałyby już naprawdę poważne nieszczęścia i to naprawdę poważne. On igra z ogniem, napisał Trump na Truth Social. Trumpa wytłumaczyła z kolei rzeczniczka Departamentu Stanu Tammy Bruce, według której amerykański prezydent wcale nie jest rozczarowany działaniami Putina.
Given the president's public frustration, should U.S.
Biorąc pod uwagę publiczną frustrację wobec Putina, czy można oczekiwać natychmiastowego dostosowania
some immediate
I wouldn't call it frustration.
polityki w tym zakresie? Nie nazwałabym tego frustracją.
It is a statement of the man who has led the effort for peace in so many different regions.
Jest to oświadczenie człowieka, który przewodził wysiłkom na rzecz pokoju w tak wielu różnych regionach.
And
Making it clear, being completely transparent about his opinion about what's transpired.
Jasno i przejrzyście wyraził swoją opinię na temat tego, co się wydarzyło.
And I think that is something Russia should take seriously.
Myślę, że jest to coś, co Rosja powinna potraktować poważnie.
Americans certainly do.
Amerykanie z pewnością to robią i są, jak wspomniałem w zeszłym tygodniu, jest wiele różnych rzeczy, które prezydent ma do dyspozycji, aby upewnić się, że nasze stanowisko jest odczuwalne i że można je wykorzystać, aby wywrzeć wpływ na powstrzymanie tej rzezi.
And there are, as I mentioned last week, that there are many different things that the president has at his disposal to make sure that our position is felt and that that can be used to make an impact to stop this carnage.
Trumpowi z kolei w ostry sposób odpowiedział były rosyjski prezydent i można powiedzieć naczelny propagandysta Dmitrij Miedwiediew. Jeśli chodzi o słowa Trumpa o Putinie, bawiącym się ogniem i naprawdę złych rzeczach dziejących się w Rosji, znam tylko jedną naprawdę złą rzecz – trzecią wojnę światową. Mam nadzieję, że Trump to rozumie, napisał Miedwiediew. O pokoju nie świadczą też ćwiczenia, które mają zostać przeprowadzone przez Rosję zaraz przy polskiej granicy, co jednak Polska nie pozostawiła bez odpowiedzi, ponieważ jak twierdzi szef MON, nasze wojsko przeprowadzi podobne manewry. Na odprawie z kadrą kierowniczą Wojska Polskiego i m.in. prezydentem poleciłem przeprowadzenie pierwszego od lat wielkiego ćwiczenia dywizyjnego. 18. Dywizja Zmechanizowana przeprowadzi takie ćwiczenie i będzie w pełni gotowa do pokazania naszych zdolności i umiejętności, także z naszymi sojusznikami, powiedział szef MON. Warto zaznaczyć, że ćwiczenie pod kryptonimem Żelazny Obrońca było zapowiadane w ostatnich miesiącach przez kierownictwo Ministerstwa Obrony Narodowej oraz Sił Zbrojnych. Szef Sztabu Generalnego Wojska Polskiego generał Wiesław Kukuła podkreślił następnie, że jednym z kluczowych celów manewrów jest ocena stopnia wdrożenia nowoczesnego sprzętu, takiego jak czołgi M1 Abrams, przez jednostki 18. Dywizji, w skład której wchodzi większość formacji rozmieszczonych na wschód od Warszawy. Z kolei jak podają niezależne media rosyjskie oraz białoruskie, a także prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski, udział w rosyjskich manewrach może wziąć nawet 100-150 tysięcy rosyjskich i białoruskich żołnierzy. Co więcej, szef MON wypowiedział się na temat ostatnich działań Władimira Putina, twierdząc, że rosyjski przywódca oszalał. Rosjanie nie odpuszczają. Zgadzam się z wypowiedzią prezydenta USA Donalda Trumpa, że Putin chyba oszalał. Nawet trzeba to powiedzieć bez chyba. My w Polsce wiemy to od dawna, powiedział Kosiniak-Kamysz. Wciąż wiele mówi się na temat ostatnich słów nowego kanclerza Niemiec Friedricha Merza, według którego Ukraina będzie mogła bombardować cele w Rosji za pomocą zachodnich rakiet. To oczywiście spowodowało sporo reakcji ze strony prorosyjskich przedstawicieli, w tym rzeczniczki rosyjskiej dyplomacji, według której taka decyzja Zachodu przyniesie efekty odwrotne od zamierzonych.
Мне кажется, очевидно, что Мерц решил заниматься в том числе самопиаром.
Wydaje mi się oczywiste, że Merz postanowił zaangażować się m.in.
Может быть, человек новый не очень отдает отчет или не соизмеряет, так сказать, то, что Говорит,
w autopromocję. Być może to nowy człowiek i nie jest świadomy lub nie wie tego, co mówi. Szczególnie biorąc pod uwagę, że jest pierwszym kanclerzem w historii, którego Bundestag nie wybrał za pierwszym razem.
с учетом того, что он первый в истории канцлер, которого Бундестаг не смог избрать с первого раза, может быть, ему хочется казаться сильным.
Może chce wyglądać na silnego.
Вот он, так сказать, прошел такую достаточно унизительную процедуру, и сейчас как-то вот самоутверждается подобными заявлениями.
Że tak powiem, przeszedł taką upokarzającą procedurę i teraz jakoś się utwierdza takimi wypowiedziami.
Но это точно не та тема, где можно разбрасываться на ветер словами, не подкрепленными действительно пониманием ответственности за их произнесение.
Ale to zdecydowanie nie ten temat, gdzie można rzucać słowami, nie rozumiejąc tak naprawdę odpowiedzialności za ich wypowiadanie. Jeśli chodzi o stanowisko Niemiec, decyzja o zniesieniu ograniczeń dotyczących zakresu użycia broni ekstremalnej, jeśli takie ograniczenia w ogóle istniało, Berlin tylko wpędził się w głębiej w dziurę kijowskiego reżimu, który od dawna wspiera.
А теперь, что касается позиции самой Германии, то решение снять ограничения на дальность применения поставляемых Украине вооружений, если таковые вообще когда-то существовали, Берлин лишь еще глубже загонит себя в яму, в которой уже давно находится поддерживаемый им киевский режим. И больше говорить о том, что они за мир или за переговоры, им просто не будет невозможно.
I nie ma już mowy o byciu zwolennikiem pokoju lub negocjacji. To po prostu nie będzie dla nich możliwe. Oświadczenie niemieckiego kanclerza skrytykował też premier Słowacji Robert Fico, który stwierdził, że takie deklaracje grożą wybuchem III wojny światowej.
Týka jedného jediného povinného názoru.
Jest to równie niebezpieczne dla Europy, tak samo jak Trzecia wojna światowa.
Je tak nebezpečná pre Európu, ako tretia svetová vojna. Toto keď si veľkí chlapci nerozumia, tak ideme do Pretože suverénne postoje Slovenska nevychádzajú z našej ješitnosti alebo úzkosti.
To właśnie wtedy duzi chłopcy nie zdają sobie sprawy, że zmierzają w kierunku chaosu konfliktów, ponieważ suwerenne postawy Słowacji nie wynikają z naszej próżności czy wąskich horyzontów myślowych.
Suverénne postoje vychádzajú z toho, že máme vlastné národno-štátne záujmy.
Suwerenne postawy wynikają z faktu, że mamy własne interesy państwowe.
Pani redaktorka, mám sa cítiť byť vinný, ak hovorím, že obrovská chyba zastaviť dovoz jadrového paliva z Ruskej federácie, to je tá vina?
Redaktorze, powinienem czuć się winny, jeśli powiem, że zaprzestanie importu paliwa jądrowego z Federacji Rosyjskiej to wielki błąd. Czy jest to wina?
Alebo mám sa teda cítiť byť vinný, keď som povedal, že bola obrovská chyba, ak prezident Zelenský zastavil tranzit plynu cez územie?
Ale czy powinienem czuć się winny, gdybym powiedział, że ogromnym błędem prezydenta Zełenskiego było wstrzymanie tranzytu paliwa jądrowego z kraju?
Mám sa cítiť byť vinný a môžem pokračovať v mojich vyjadreniach?
Mam czuć się winny i mogę kontynuować swoje wypowiedzi.
Nemýlme si tieto veci.
Nie lubimy tych rzeczy. W suwerennej postaci Republiki Słowackiej pojawia się konsumpcja w celu ochrony naszych własnych fałd, ale my byliśmy suwerenni i solidarni z tym.
Suverénne postoje Slovenskej republiky vychádzajú z potreby chrániť naše vlastné záujmy. My sme sa pritom ale aj suverénnymi a solidárnymi hráčmi. Preto mňa prekvapujú tieto zbytočne, opakujem, zbytočne silné slová.
Dlatego tłumaczę te niepotrzebne, mocne słowa. I jeśli ktoś myśli, że to tak zadziała, że ktoś mówi, że będzie tak, a jakiegoś inaczej, to co mamy przepłacać demokrację w Unii Europejskiej?
A ak si niekto myslí, že to tak bude fungovať, že niekto povie, že bude takto a nejako inak, to na čo máme premrhať demokraciu v Európe a v Európskej únii?
Z kolei Friedrich Merz, który wydał wspominane oświadczenie, teraz stwierdził, że wojna na Ukrainie będzie trwała jeszcze długo, na co podał kilka argumentów.
Ich weise immer wieder darauf hin, wenn man auch in die Geschichte schaut, wie gehen Kriege zu Ende?
Podkreślam to raz za razem. Jeśli spojrzymy na historię i na to, jak kończą się wojny, zazwyczaj kończą się one poprzez ekonomiczne lub militarne wyczerpanie jednej lub obu stron.
Sie gehen in der Regel zu Ende durch wirtschaftliche oder durch militärische Erschöpfung einer der beiden Seiten oder beider Seiten. Und davon sind wir in diesem Krieg offensichtlich noch weit entfernt.
W tej wojnie oczywiście wciąż jesteśmy od tego daleko. Dlatego uważam, że być może będziemy musieli przygotować się na dłuższy czas jego trwania.
Und deswegen rechne ich damit, dass wir uns möglicherweise auf eine längere Dauer noch einzustellen haben, was aber an unserer Entschlossenheit, die Ukraine zu unterstützen, nichts ändert.
Ale to nie zmienia naszej determinacji, by wspierać Ukrainę. To niczego nie zmienia.
W Zachód uderzyła też rzeczniczka Zacharowa, która skrytykowała chęć Zachodu do zasiadania przy stole negocjacyjnym, używając do tego mocnych słów.
Мне очень нравятся все эти заявления западников <laughs> относительно того, что они хотят сидеть за столом переговоров.
Uwielbiam tych wszystkich ludzi z Zachodu, którzy mówią, że chcą być przy stole negocjacyjnym.
Но по их последним действиям, в том числе и в преснопамятном вагоне поезда, который уносил их из Киева, я вот, например, сомневаюсь, что они за столом сидеть-то смогут.
Ale sądząc po ich ostatnich działaniach, w tym niesławnym wagonie pociągu, który wywiózł ich z Kijowa, ja osobiście wątpię, czy będą w stanie usiąść przy stole.
Может, им уже бронируют место под столом.
Może mają już zarezerwowane miejsce pod stołem.
Просто реалистичнее надо смотреть на себя со стороны.
Trzeba po prostu spojrzeć na siebie bardziej realistycznie. Ważne rzeczy działy się też wczoraj w Brukseli, gdzie ministrowie do spraw europejskich zaakceptowali opracowany przez Komisję Europejską program SAFE, który przewiduje przeznaczenie około 150 miliardów euro na nisko oprocentowane pożyczki dla państw członkowskich z przeznaczeniem m.in. na zakup uzbrojenia i amunicji. Przede wszystkim przyjęliśmy nowy program inwestycyjny na rzecz obronności o nazwie SAFE.
First of all, we adopted the new investment program for defense called SAFE.
To bezprecedensowy instrument o wartości 150 miliardów euro, który zwiększy nasze zdolności obronne.
It's an unprecedented instrument with 150 billion euros, which will boost our defense capabilities, which I am proud to say it's very much in line with Polish presidency security priorities, Security Europe.
Z dumą mogę powiedzieć, że jest to bardzo zgodne z priorytetami bezpieczeństwa polskiej prezydencji, bezpieczeństwa Europy. A jeśli podobał Wam się ten materiał i chcecie być na bieżąco z najważniejszymi informacjami z Polski i ze świata, to zachęcam do polubienia tego filmu oraz subskrypcji kanału Wiadomości. Dzięki, do zobaczenia już jutro w kolejnym odcinku.